Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny Kast Gogiego. Była Gwardia Orcza, a jest teraz Gwardia Gwardyjska, a więc w kalendarzu adwentowym po oreczkach przychodzi czas na Gwardię. Bridgehead Strike, Detachment Rule Only the Best i Fire Zone Purge, bo mamy dwie zasady w detachmencie, a nawet trzy. Mamy tutaj gwardię opartą na piechocie z naciskiem na Scionsów, czyli na Militarum Tempestusów, a więc zwykłych Militarium Tempestusów Scionsów, Command Squad do nich i Aquilionów. Jeżeli chodzi o zasadę detachmentową, całe nasze infantry dostaje przerzut jedynek to hit w shootingu. Okej, fajne. Fire Zone Purge, a więc dedykowany buff dla Tempestusów, ponieważ oni mają przerzut jedynek to hit zawsze, a jeżeli strzelają znacznik, to pełen przerzut hita. Mówię o tych zwykłych Scionsach. No to tutaj dodatkowo jeszcze mają +1 do woundowania, jeżeli wychodzą z transportu albo wychodzą z rezerw. I to też działa tylko i wyłącznie w shootingu. Do tego zdolność, że jeżeli Militarum Tempestus Officer jest Warlordem, to Tempestus Scionsi, a więc ci Scionsi zwykli, nie Aquilioni, są battleline'em i mają +1 do Objective Control, jeżeli są niezszokowani. A więc mamy tutaj trzy zasady i powiedziałbym, że do każdej można się troszeczkę przyczepić. No bo na papierze to wygląda super, tak? Cała nasza piechota rerolle jedynek to hit. Scionsy +1 do woundowania z deepa, a wszystkie mają deepa, więc spoko, ewentualnie wychodząc z transportów, spoko. No i mają battle'ina i podbite OC, nie? Tylko że za każdą z tych zasad troszeczkę kryje się haczyk. Zacznijmy od tego, że tracimy letale na naszej armii z indeksowego detachmentu. Mamy piechotę, która miała letale przeciwko piechocie wroga. Teraz ma przerzuty jedynek to hit zawsze. Też na pojazdy czy mountedy, jasne. No ale ich wygar z reguły z tych lasgunów nie jest tak duży, żeby tym pojazdom robić jakąś taką większą krzywdę. No i ta zmiana jest, no powiedzmy, porównywalna. Natomiast tracimy w ogóle wsparcie naszych pojazdów, które miało letale na wrogie pojazdy, nie? Więc to są takie motywy, gdzie mam wrażenie, że ten detachment rule jest słabszy od tego indeksowego. A przynajmniej 50-50. No ale ktoś powie, no dobra, ale tu jest +1 do woundowania na Scionsach z deepa i z transportów. Ok? Tylko że tak kompetytywnie, jeżeli gramy na przykład dziesiątkę Scionsów z command składem, tak zwaną Scions bombę, no to spada to wszystko z Deep Strike'u i ma najczęściej pełne role hita, bo strzela w cel na znaczniku z dostępem do sustainów i letali, tak? No bo są tam piechotą, która wali po piechocie, a koleś, który tam nimi dowodzi, daje im sustainy. Wtedy za bardzo +1 do wounda nie potrzebujecie, no bo wystarczy, że macie pełen reroll i szukacie tych letalo sustainów, tak? Więc no to też całkiem, całkiem ok jest jakby dostępne w indeksie.
A jakieś takie piątki Scionsów, które wychodzą tam z Tauroxów czy z Deepa, no to to, że one sobie tam z tych paru pesteczek, czy z jakiejś tam jednej melty wrzucą +1 do woundowania, no to tak średnio bym powiedział, nie? Jakby nie robi to na mnie wrażenia. Znaczy, problem jest taki, że jest to detachment, który jest zogniskowany na pewnej dość wąskiej części kodeksu jako takiego, no bo w Gwardii mamy piechotę, artylerię, czołgi. Tutaj rozmawiamy tylko o piechocie z tym rerolem jedynek, co jest równoważone przez indeksowy detachment. I jeszcze węższy zakres tej piechoty, czyli tylko i wyłącznie Scionsy, mają +1 do wounda i tylko i wyłącznie w momencie, kiedy pojawiają się na stole, tak? Z rezerw albo z transportu. Nawet jeżeli oni są battleline'em, no to co? Zagramy dwie dychy Scionsów z Deepa, 4 piątki Scionsów ze stołu z transportów i tylko oni mają to +1 do wounda i Aquilioni z rezerw, którzy też tam mają jedną meltę, jeden flamer i troszeczkę pesteczek, nie? I czy to by robiło taką różnicę? No, pytanie znowu, to jest zawsze kwestia, jeżeli robimy detachment zbudowany dookoła jakiejś wąskiej części kodeksu. Czy te oddziały są w stanie pociągnąć całą rozpiskę? Czy robiąc rozpiskę na 20 Aquilionach, 40 Scionsach, paru Tauroxach i jakiejś tam piechocie z rerolami jedynek to hit, czy my jesteśmy w stanie tym robić krzywdę przeciwnikowi, nie? Mam wątpliwości, szczerze mówiąc, mam wątpliwości. Te zasady są fajne, ale nie powiedziałbym, że są lepsze od indeksowych przykładowo, nie? Też na tle innych detachmentów po prostu to nie wygląda jakoś mega zabójczo, tak? Jest okej, ale według mnie nic więcej. No i ostatnia sprawa. Jeżeli macie oficera Militarium Tempestus jako Warlorda, no to Scionsy są battleline'em i mają +1 do OC. Okej, znowu fajne, tylko tak naprawdę połowę tej zasady już macie dostępną, bo wystarczy, że bierzecie Militarium Tempestus Command Squad i robicie Tempestora Prima Warlordem, to wtedy wszystkie wasze Scionsy są battleline'em i też możecie wziąć do 6 oddziałów tych Tempestusów Scionsów, tak? Nie Aquilionów, tylko tych zwykłych. Więc tak naprawdę tutaj detachment to, co nam dodaje, to podbite OC, powodując, że mają po prostu OC2. Natomiast no, dalej wymóg jest taki, że musicie mieć tutaj Warlorda. To akurat nie jest jakiś wielki problem posiadania tego Warlorda tutaj, bo po prostu nie gracie Lorda Solara, Leontusa, więc nie macie go w rozpisce i okej, ale no, on tutaj tak średnio by pasował, więc to akurat nie jest jakiś wielki, wielki koszt. Więc z jednej strony trzy zasady w detachmencie, z drugiej strony wszystkie no, dość fajne, z trzeciej pamiętajmy, co tracimy i patrzmy, że nie zyskujemy aż tak dużo, jakby się wydawało, że zyskujemy względem tego, co Gwardia już by nie miała, tak? Bo możecie sobie odpuścić rerole, ale macie litale, odpuszczacie sobie to +1 do wounda na paru unitach, jednorazowo tak naprawdę, w momencie tylko kiedy się pojawiają na stole, chociaż jest już strategiem na cofnięcie się do rezerw, to tak spoilerując, więc tam powiedzmy, że jakiś unit raz za czas można tam dwukrotnie wykorzystać. No i ewentualnie macie tą opcję, że nie dość, że Scionsy są battleline'em jak na indeksie, No to jeszcze mają podbite OC. No i to wszystko, nie? Mimo wszystko jestem lekko rozczarowany tą zdolnością tutaj, bo jak się tak wgryźć w szczegóły, to ona nie jest aż tak bombastyczna, jakby się chciało. Bombastyczny za to jest pierwszy enhancement, albo przynajmniej jego nazwa, Bombast Class Vox Array, 25 punktów, Militarum Tempestus Officer. Za każdym razem, kiedy wydajemy rozkazy, to on może wydać do trzech różnych rozkazów na regimentowe unity zamiast jednego. To jest ten motyw, o którym mówiłem, że nie potrzebujecie Leontusa, bo rzucacie sobie tutaj trzy rozkazy zamiast jednego, więc super sprawa. Jasne, ktoś może od razu powiedzieć, o rany, Power Creep, Grand Strategist dawał dwa rozkazy zamiast jednego w indeksowym detachmencie. Natomiast pamiętajcie, że Grand Strategist możecie wziąć na czołgu i po prostu rozdawać rozkazy też na pojazdy. Tutaj ten Vox Array działa tylko i wyłącznie na piechotę. Jeżeli chodzi o jego użycie, no to spoko, bo można sobie zagrać na przykład dwie Scions bomby, zrzucić dwie piętnastki, no i spowodować, że ostatecznie możemy rzucić tam cztery rozkazy, po dwa na obydwa składy. Myślę, że bardzo spoko. Jeżeli już chcemy grać tutaj na tych Tempestusach, no to chcielibyśmy rzucać jak najwięcej rozkazów, żeby byli jak najlepsi i za 25 punktów, nawet jeżeli miałoby to być jednorazowe, to jak najbardziej ok. Natomiast jeżeli przykładowo gramy na przykład jakoś ze stołu i ten Tempestus Officer jest jakoś schowany za ścianą, no to jak najbardziej spoko, nie? Można rozkminić. Myślę, że bardzo fajna opcja, 25 punktów, nie tak źle. Jest całkiem, całkiem ok. Priority Drop Beacon 30 punktów, można spadać z Deep Strike'u w turze pierwszej, drugiej i trzeciej. Super rzecz. Super rzecz, bo macie Scions bombę w pierwszej turze. Drogo, bo 30 punktów. Ten unit już sam z siebie jest dość drogi, bo Command Squad to jest 70 z bazy, dziesiątka Tempestusów 120, to się robi 190. No i z tym ulepszeniem 30, a więc 220, ale opcja wyjścia z rezerw w pierwszej turze z Deep Strike'u jest, no to co najmniej rozważalna, naprawdę. Jeżeli tylko macie na to punkty, to bym to totalnie rozważał, bo jeżeli już takie rzeczy są w grze, jak na przykład na Grey Knightach czy w Tyranidach takie ulepszenia, no to one się sprawdzają, albo przynajmniej w najgorszym wypadku są takim straszakiem dla przeciwnika, nie? Więc to jest akurat fajnie pomyślane, bardzo spoko ulepszenie, podoba mi się, mimo że drogie, to myślę, że totalnie warte rozważenia. Shroud Projector, nie możemy być targetowani Fire Overwatch stratagemem. Fajne, chociaż nie aż tak mega dobre, jakby się wydawało. Dzisiaj mam chyba taki dzień na szukanie haczyków, bo jak sobie zacząłem tak analizować temat, to z jednej strony mamy sytuację, w której Overwatch raczej boli unity kombatowe i to raczej tam chcemy mieć takie rzeczy, jak na przykład w Drukhari jest opcja na zakaz Overwatcha i to jest mega spoko. Natomiast tutaj mimo wszystko jest opcja na spadanie z Deep Strike'u, jest Deep Strike w 6 calach, kolejny spoiler, jeżeli chodzi o stratagemy, więc możliwość wepchania naszego unitu drobnych ciałek, mimo wszystko, z kiepskim save'em, z niskim toughnessem i tak dalej, gdzieś tam w gąszcz unitów przeciwnika i posiadanie gwarancji, że nie oberwiecie z żadnego przypadkowego Heavy Flamera i tak dalej, no daje taką pewność siebie, że wam się tam krzywda nie stanie i zrobicie to, co chcecie sobie zrobić. Nie kosztuje to dużo, 15 punktów, więc znowu na takiej Scions bombie przykładowo można to spokojnie rozważyć. Myślę, że całkiem, całkiem ok, ze względu na koszt strategemu i ze względu na to, że tak naprawdę mamy 3 sloty na ulepszenia, a to czwarte w mojej opinii jest najsłabsze. Advanced Augury, 15 punktów, przestawka regimentowa. 3 dowolne regimenty przed rzutem na zaczęcie możecie sobie albo wrzucić do rezerw, albo redeployować po stole. To, co mówiłem przy orkach, przy omówieniu wcześniej, a więc przestawki są takie sobie przed zaczęciem. Gdyby były po zaczęciu, byłyby mega broken, więc są przed, jasne. Bardzo, bardzo rzadko się to będzie sprawdzało. Może jeżeli w sytuacji macie 30 Scionsów w rezerwach i macie Aquilionów w rezerwach i jeszcze jakieś czołgi w strategic rezerwach i tak dalej i chcecie przełamać limit, który posiadacie, bo chcecie zagrać super gwardią z rezerw, no to myślę, że można rozważać. Ale to raczej tak ciekawostkowo, nie. Jak macie za darmo taką przestawkę w cenie jakiegoś modelu po prostu, to jest po prostu ok i nic więcej. Ale żeby płacić dodatkowo i tracić slot tutaj na ulepszenie, to bym tego totalnie nie brał. Szczególnie, że te trzy pierwsze, a więc trzy rozkazy, spadanie z deepa w pierwszej turze i zakaz Firewatcha na nasz unit są dużo, dużo fajniejsze. Zestaw tych trzech kosztuje 70 punktów. Dość drogo, ale no myślę, że warto, a tą przestawkę bym sobie po prostu odpuścił. A więc w ulepszeniach jest całkiem, całkiem spoko. Przy średnim detachment rule'u przejdziemy sobie do stratagemów Bellicosa Drop. Tak troszeczkę z włoska zabrzmiało. The Reinforcement Step of your Movement Phase, a więc nasze rezerwy Militarum Infantry, dowolne infantry, które jest w rezerwach i ma Deep Strike, w domyśle Scionsi, albo Aquilioni, albo zwykli, spadają w 6 calach i nie mogą szarżować. Aquilioni mają to z bazy, więc jeżeli zwykłe Scionsy, Scions bomba wspomniana, jeżeli chcecie, żeby to miało tutaj jakiś użytek, no to możecie sobie zrzucić w 6 calach od przeciwnika i możecie zrzucać tam gościa, na którego nie można robić Overwatcha i wtedy zaczyna się prawdziwa zabawa. Jeżeli chodzi o spadanie w 6 calach, to ponownie, tak jak wspominałem wcześniej, nie ma to zbyt wielkiego znaczenia na potrzeby waszego strzelania. Jeżeli macie rapid fire'y na tych Tempestus Scionsach, to one są najczęściej na zasięgu 12 cali i to Was interesuje, żeby być w 12 calach, więc czy spadacie w 9, czy w 6, nie ma to znaczenia. Ten stratagem będzie używany tylko właściwie w dwóch przypadkach, albo jeżeli chcecie mieć linię celowania, jakaś ruina Wam na przykład blokuje i potrzebujecie spać bliżej, albo po prostu chcecie się fizycznie zmieścić, bo jesteście odpychani przez różne oddziały na stole, szukacie jakiejś tam luki, no i powiedzmy nie ma luki 9-calowej, żeby się zmieścić, ale jest 6-calowa, no to wtedy te 15 modeli Tempestus Scionsów z Piątką command składowców możecie sobie wziąć i zmieścić. Sytuacyjne, nie tak dobre jak trzycalowe oczywiście spadanie. Już się parę razy na ten temat wypowiadałem, no i zdanie oczywiście podtrzymuję. Jak raz za czas się przyda, to spoko, ale szału nie robi, tak? Firing Hot to jest akurat bardzo spoko, rzecz, która bardzo mi się podoba. Odpowiednik takiego podbicia AP z indeksowego detachmentu. W naszym shooting phase wybieramy albo Kasrkinów, co ciekawe, albo dowolnych Tempestusów i wszystkie hotshoty w dużym skrócie, bo po kolei są wymienione te bronie, ale ogólnie wszystkie hotshot weapony mają podbite AP o 1. Zastanawiam się, czy tutaj nie mogli napisać po prostu, że all hotshot weapons ma podbite AP o 1, ale możliwe, że jakiegoś hotshota tutaj nie wymienili. Tak czy inaczej polecam się wczytać w ten stratagem, jeżeli jesteście gwardzistami, żeby wiedzieć dokładnie, które bronie mają tutaj podbite AP. Mega spoko rzecz, mega spoko sprawa. Jeżeli chodzi o AP, to bardzo często ono ma AP1 z bazy, tutaj na lasgunie, laspistolu czy tam volleygunie, więc bardzo spoko, że możemy mieć tutaj AP2 na tym. Kasrkini też z tego spokojnie skorzystają. Ogółem bardzo, bardzo fajny stratagem, 1 CPK, myślę, że bardzo, bardzo ok. Fire and Relocate. Kolejny bardzo fajny stratagem, strzelanie po advansie, po prostu zwiększamy mobilność. Coś fajnego dla unitu, który na przykład wychodzi z zaparkowanego Tauroxa, wychodzi 3 cale, awansuje, strzela po advansie, ma dużo OC, bo wbija na znacznik, jest tam battle line'em i tak dalej. Bardzo fajna rzecz, podoba mi się. Dla armii strzeleckiej strzelanie po advansie jest mega, mega spoko, więc tutaj tak naprawdę nie ma na co narzekać. Servo Designators w naszym shootingu. Po tym jak nasze dowolne infantry strzeliło w przeciwnika, to ten jeden przeciwnik ma zdjęty cover. Co ciekawe, cover jest zdejmowany tylko wyłącznie do ataków, które widzą tego oznaczonego przeciwnika, a więc No Loss z tego nie skorzysta. Ważne. Natomiast cała reszta jest ok. No, odpowiednik takiego Hellhounda, tak? Macie opcję pod tytułem gramy Hellhounda za 125 punktów, żeby zdejmować cover z przeciwnika, bo zasada działania jest dokładnie taka sama. Musicie strzelić w tego przeciwnika i on nie ma covera. Natomiast tutaj po prostu macie to za CPK. No, okej, spoko. Jakby ponownie nie jest to rzecz, której Gwardia nie ma, bo ma taką opcję. Zresztą też jest jeden z Lemanów, który podbija AP, więc działa bardzo, bardzo podobnie. Tutaj zresztą jest stratagem na podbijanie AP, więc okej. Natomiast też Ignore Cover nie jest czymś złym dla armii strzeleckiej, nie? Po prostu. Więc myślę, że po prostu tutaj jest ok. Aerial Extraction, bardzo dobry stratagem. Ucieczka do rezerw, to samo co było w oreczkach. Na końcu fight phase'a przeciwnika. Jedna Walkiria, chociaż myślę, że to akurat nas za bardzo nie interesuje, bo samoloty raczej nie grają. Albo dowolne Astra Militarum Unit, który ma Deep Strike i nie jest w kombacie, może cofnąć się do rezerw, to jest to, co mówiłem wcześniej. De facto, jeżeli wasza Scions Bomba albo Aquilioni z jakiegoś powodu przeżyją turę przeciwnika i nie znajdą się w kombacie, to będziecie mogli sobie ich wycofać, zrzucić raz jeszcze z rezerw i ponownie skorzystać z tej opcji na +1 do woundowania. Fajne, jak najbardziej i pod misję, i pod jakiś dodatkowy wygar i tak dalej, zmianę pozycji na stole. Mega spoko stratagem. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że chyba w ogóle najlepszy na tej liście. No i On My Position. Bardzo ciekawy stratagem, który może mieć parę ciekawych zastosowań, natomiast nie jest aż tak mega fajny, na jaki wygląda na samym początku. Na końcu fight phase'a przeciwnika, i to tylko fight phase'a przeciwnika. Wybieracie sobie jedno dowolne regiment infantry, które znajduje się w kombacie z co najmniej jednym wrogiem. Rzucacie kością za każdego wroga, który jest w kombacie z tym unitem. Na 2+ ten wróg dostaje D6 mortali. Po zakończeniu tej sekwencji, czyli po tym jak obdarujecie mortalami wszystkich waszych przeciwników w kombacie, zadajecie sobie 3d3 mortali. Teraz tak, ten stratagem jest mega fajnym straszakiem, natomiast rzadko kiedy będzie miał tak naprawdę super efekt. Po pierwsze, działa to tylko i wyłącznie w fight phase przeciwnika, a więc przeciwnik ma pełną kontrolę nad tym, czy będzie się dostawiał jakąś tam konsolidacją do waszych gwardzistów, żeby oberwać tymi mortalami. No bo zazwyczaj jest tak, że przeciwnik was szarżuje i was zabija, bo jesteście gwardzistami, którzy mają niski save, niski toughness i po prostu modele umierają, nie? I wtedy nie mamy unitu, który mógłby odpalić te mortale. No ale przeciwnik może stwierdzić, no okej, zabiłem 10 kataczan, są tutaj scionsi na znaczniku, ja chcę wejść na ten znacznik, no to muszę wejść w kombat z tymi scionsami, no to wtedy to można odpalić, tak? Okej. Natomiast efekt z tego jest dość średni, bo macie dość losowe mortale, które wy zadajecie, za cenę dość stabilnych, statystycznych 6 mortali w wasz unit, bo to jest 3d3. Więc naprawdę statystycznie to wychodzi 6 mortali z dość niskim, że tak powiem, odchyłem od średniej. No bo to jest między 3 a 9 mortali, a mimo wszystko szanse na 6 są bardzo, bardzo duże. I jeżeli to rzucacie na przykład z jakiejś piątki scionsów, to ta piątka scionsów wam po prostu umiera, nie? Na koniec fight phase'a przeciwnika, więc jest dodatkowym zabitym unitem w turze przeciwnika, tak? Przez przeciwnika. Więc no, <laughs> tak średnio. Oczywiście, najwięcej by to miało sensu, kiedy moglibyście na przykład rzucić 4 razy na 2+ w 4 różne unity przeciwnika, zadać 4d6 mortali, statystycznie to jest 14, no i wtedy dostać samemu 6, no to wtedy można się z tym pogodzić, nie? Tylko że to przeciwnik decyduje o tym, co on w tym swoim kombacie zrobi. Więc jeżeli nie będzie mu się to opłacało, bo na przykład nie będzie się doklejał jakimś pojazdem w waszą piechotę, no to tego nie zrobi, nie? Bo jasne, to się będzie też często opłacało w sytuacji, w której na przykład jakiś pojazd, jakiś dreadnought, jakiś czołg, cokolwiek znalazło się w kombacie z tymi gwardzistami, no to ci gwardziści, nie mając za bardzo szansy zrobić mu krzywdy w bijąc go z tak zwanego łokcia, no to po prostu zadadzą mu te mortale za jednego CPK, najprawdopodobniej wyparują, albo tam stracicie połowę dziesiątki jakiś tam kataczan przykładowo, na sam koniec kombatu, no ale tam wlepicie D6 mortali, tak? Tylko że no też może się okazać, że no wlepicie dwa mortale, no i co, słabo, nie? Więc jakby ten stratagem bardzo rzadko się sensownie skaluje, bo żeby się wam opłacało, czyli żebyście mieli statystycznie większą szansę na zadanie większej ilości mortali przeciwnikowi niż sami otrzymacie z tego stratagema, to musicie to odpalić na dwa wrogie unity i nie możecie rzucić żadnej jedynki na użycie tego stratagema, nie? Więc no wymogi są dość srogie. Tak naprawdę ja tutaj widzę na ten moment tylko jedno wyłącznie zastosowanie. Stoi sobie jakaś taka piątka Scionsów albo cokolwiek innego, albo nawet nie wiem, jeden Scions i przeciwnik zabił coś w kombacie i ma opcję się skonsolidować. I chciałby się skonsolidować przykładowo na znacznik i zabrać wam ten znacznik, ale oznacza ta konsolidacja przymus skonsolidowania się do kombatu z tym pojedynczym gwardzistą. I ten pojedynczy gwardzista odpala to za CPK, ginie, ale na 2+ zadaje D6 mortali przykładowo, nie? Natomiast no to tylko wtedy, tak? Druga rzecz, która jeszcze wpadła mi do głowy, no to jest jakaś sytuacja, w której przeciwnik, nie wiem, chce wpaść w wasz unit gwardzistów i sprawić, że musicie fallbackować. Nie macie tutaj strzelania po fallbacku i tak dalej, więc no wasi gwardziści nie strzelają. Więc powiedzmy, że to może boleć, bo nie miał zasobów, żeby zrobić to w kombacie, więc jego jedyną szansą, żeby jakoś zniwelować wygar tych Scionsów, to jest po prostu dotknąć ich w tym kombacie i przytrzymać, tak? No to wtedy możecie go troszeczkę pokarać. Ale on to raczej zrobi jednym oddziałem, a nie na przykład trzema, więc wtedy rzucicie tylko jedno 2+, a nie 3. Więc no, stratagem fajny, ale jak się go tak rozbierze na czynniki pierwsze, to kiepsko. Gdyby to był dowolny fight phase, gdybyście mogli po prostu samobójczo wlecieć dziesiątką kataczan w 4 różne unity, skleić je w kombacie, przeżyć zwrotkę, bo to będą na przykład wrogie Land Raidery, które się za bardzo nie biją, czy cokolwiek innego, i na 2+ zadać 4d6 mortali tak na do widzenia, no to okej, nie? To wtedy byłby super, ale no niestety dzieje się to wszystko w fight phase przeciwnika. Przeciwnik ma kontrolę nad tym, co szarżuje, przeciwnik ma kontrolę nad tym, w co się pilinuje, w co się konsoliduje. Oczywiście kontrolę w cudzysłowie, tak, bo pewne zasady pilina i konsolidacji obowiązują wszystkich i jeżeli już się odbywają, no to się odbywają w konkretnym kierunku i tak dalej. Natomiast no, przeciwnik może stwierdzić, że się nie pilinuje w ogóle i stoi w miejscu, żeby nie wchodzić właśnie w kombat z oddziałem, który może przeżyć i zrobić mu krzywdę, nie? Więc jest to stratagem bardzo łatwy do obejścia i to jest jego największy problem. Podsumowując, mamy stratagemy średnie, natomiast <laughs> stratagemy w indeksie są w większości słabe, więc nie jest tak źle, można by tak powiedzieć. No bo w indeksie tak naprawdę to jest podbite AP i przewijka za 2 CP, tak? Najczęściej to się rzuca. Natomiast tutaj podbite AP na tych hotshotach fajne, szarża po adwansie fajna, ucieczka do rezerw fajna.
Zdjęcie covera, nic, czego byśmy już nie widzieli. Deep Strike w 6 calach, nic, czego byśmy nie widzieli, szczególnie że na Aquilonach to już jest. No i te mortale w szarży szeroko omówione, dość łatwe do ominięcia. No i tak naprawdę dostaliśmy nowy detachment dla Gwardii, ale nie ma tutaj takich nowości, jeżeli o to chodzi, tak? Taki naprawdę efekt wow jest tylko w ulepszeniach, bo Deep Strike w pierwszej turze i zakaz Overwatcha naprawdę robi na mnie wrażenie. To są takie rzeczy, o których myślimy, ok, tego Gwardia nie miała, super, tak? No ale jakieś takie drobne zwiększenie wygaru shootingowego, cały czas to macie na indeksowym detachmencie, tylko po prostu pod inną zasadą, tak? Battleline'owe Scionsy też je możecie mieć. Deep Strike w 6 calach? Macie. Ignorowanie covera? Macie. Podbite AP w strzelaniu? Macie. Więc tam jest przewijka ze strategemów, no i tam powiedzmy, nie wiem, redukcja damage'a na czołgach. Tak samo też ten Bombast Class Vox Array, nie? Dodatkowe rozkazy, no ale tam jest Grand Strategist, który nie jest jakoś gorszy od tego ulepszenia, tak? Tu jest więcej rozkazów, ale na piechotę, tam jest mniej, ale na dowolny jakby model, tak? Więc <laughs> też nic, nic szałowego, tak? Jeżeli chodzi o stratagemy, to co dają? Deep Strike w 6 calach, gwardziści, macie. Ignorowanie covera, macie. Podbite AP w shootingu, macie. Więc tamten detachment daje nam przewijkę jednego unitu, ten daje ucieczkę do rezerw i strzał po advansie. No, średnio. Ode mnie czwórka po prostu, bo sam z siebie jest ok i gdyby to był detachment indeksowy, a pojawił się ten indeksowy w advencie, to pewnie podobnie bym narzekał, tak? Bo to nie chodzi o to, że ten detachment jest bardzo, bardzo zły, tylko on nie daje za bardzo dużej ilości opcji, tak? Bo jeżeli ktoś chce się uprzeć i grać na czterech piątkach Scionsów z dwoma dziesiątkami Scionsów z command składami i na 20 Aquilionach, to on to spokojnie może grać na indeksowym detachmencie. To nie jest tak, że ten detachment odblokowuje nie wiadomo jakie opcje. Orczy detachment, który omawialiśmy wczoraj, odblokowuje opcje. Ten gwardyjski nazywa inaczej rzeczy, które już istnieją, w mojej opinii. Dlatego według mnie tylko i wyłącznie ocena dobra, z jednoczesnym takim dodatkiem, że no trochę mnie to rozczarowało. Spodziewałem się czegoś więcej, szczególnie że Gwardia to szeroki kodeks. Można się tutaj było szerzej troszeczkę pobawić. Wielu graczy spodziewało się, jak tak rozmawiałem przed premierą tego detachmentu, że będzie coś dedykowanego dla Scionsów. Natomiast no nie są to rzeczy, które jakoś zrzucają z krzeseł, więc no niestety. Tak to wygląda. Nie zawsze może być kolorowo. Na ten moment to wszystko. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. No i do następnego. Siemano.